Hej, witajcie. Witam wszystkich maniaków bulterierów. Dzisiaj taki fajny temacik, czy bulterier może być niebezpieczny i agresywny. Teoretycznie oczywiście pewnie, że tak. Nawet i z jamnika można zrobić totalną bestię, która się rzuca na wszystkich i wszystko, ale pytanie po co? Ogólnie bulterier ma taki charakter, że on bardzo, bardzo przywiązuje się do człowieka, do właściciela. No nie odstępuje go na krok, zawsze jest przy nim, zawsze jest wierny, lojalny i taki jest ten pies. Jest wesoły, jest naprawdę otwarty na nowe znajomości, uwielbia wręcz ludzi. Owszem, tutaj taka jakby tutaj korekta, jeśli chodzi bulterier kontra inne psy, tak? No wiadomo, tam z 200 lat temu ta rasa powstała i niestety to była krzyżówka terierów białych angielskich, które już ich nie ma, z buldogiem angielskim. No i cel był taki, że to miały być psy do walk. No niestety 200 lat temu, no tak to było. No i pies miał być nieustępliwy, miał być mocny, zwinny, bardzo szybki. No i rzeczywiście taki był. Ale no już od ponad 100 lat te psy są hodowane w ten sposób, żeby były psami rodzinnymi. No, do towarzystwa takie psy rodzinne i rzeczywiście bulterier w tej roli sprawdza się wyśmienicie. Po prostu jest tak wesołym psem, świetnym do zabaw, do spędzania wolnego czasu i po prostu no, z mojego punktu widzenia, jak ja miałem dwa bulteriery, no to żaden z nich nie był agresywny. Nie wiem, co trzeba by było zrobić, żeby zepsuć takiego psa. Masę błędów trzeba by było popełnić, żeby doprowadzić do tego, żeby był agresywny w stosunku do innych zwierząt, a do właściciela czy tam do ludzi to już w ogóle nie wiem, co trzeba by było zrobić, żeby taki pies się po prostu ukształtował.
No najważniejsze, myślę, żeby, no pytanie teraz tak, no co zrobić, żeby ten pies nie był agresywny, tak? No przede wszystkim myślę, że tak, należałoby wybrać, jeżeli byście się decydowali na kupno takiego psa, o, tam sobie w tle jest, łazi. No to co? Jakąś fajną hodowlę wybrać, tak? Od doświadczonego hodowcy kupić takiego psiaka, zobaczyć, w jakich warunkach się chowa taki pies, jak wygląda ojciec, matka, jak wygląda rodowód, jakie psy były, jaki był dziadek, babcia, prababcia, pradziadek i praprababcia. Także sprawdzić całą historię, porozmawiać z właścicielem tej hodowli, na pewno parę razy pojechać do niego, zobaczyć, jak te psiaki się wychowują, w jakich warunkach żyją, z kim się wychowują, ile tam psów jest, czy może są różne rasy, czy tylko same bulteriery, czy są dzieci, czy... No jeżeli widzicie, że hodowla jest ok i pieski sobie bardzo prowadzą szczęśliwy żywot, no to nie ma takiej opcji, żeby ten pies wyrósł na jakiegoś, nie wiem, psa, <laughs> jak to mówią, bulterier, pies morderca. No mi się śmiać chce, jak ludzie po prostu nie znający tej rasy posługują się jakimiś tam stwierdzeniami, sloganami, które po prostu są w użyciu no, totalnie bez sensu. No, to nie jest pies na bank agresywny. No, trzeba by było naprawdę zepsuć tego psa, żeby był agresywny. Ja mam akurat miniaturowego bulteriera, wcześniej miałem standarda. No, trochę o wadze i wielkości. No, bulterier miniaturowy jest do 30, teoretycznie do 35 cm w kłębie. Często przerastają ten wzrost, ale powinny mieć tak około 35 w kłębie. Waga od 14 do 18 kilo. Zdarzają się osobniki, które ważą ponad 20 kilo. Także no jest kawałek psiaka, jeśli chodzi o miniaturę, tak? Z kolei standard to już jest powyżej 35 cm, nawet do 45, do 47 w kłębie. No i standard powinien ważyć tak od 25 do 45 kg.
No wiadomo, zdarzają się osobniki, przede wszystkim samce, bo są bardziej potężne, które mają no, prawie 5 dych, 5 kilo, 50 kilo wagi. No to już jest kawał psa, tak? Biorąc pod uwagę to, że to jest naprawdę kupa mięśni i to jest sprawny, naprawdę sprawny pies, bardzo szybki, bardzo mocny. Także rzeczywiście, jeśli chodzi o wychowanie, no trzeba być konsekwentnym i no, trzeba temu psiakowi po prostu pokazywać, co jest fajne, co jest dobre, a co jest niedobre i taka to recepta na wychowanie psa, tak? No to co, jak macie już takiego pieska z hodowli sprawdzonej, czyli wszystko jest z nim ok, z rodzicami było ok, no to charakter powinien być bardzo taki zrównoważony, łagodny. No i zaczyna się szkolenie, no życie z bulterierem, tak? No to są psy uparte, bardzo uparte. Coś, co to, jeśli chodzi o szkolenie na przykład, tam nauki podstawowych komend, siad, leżeć, do mnie, zostań, no to coś takiego, co takie komendy, które na przykład owczarkowi niemieckiemu albo border collie zajmują na przykład, nie wiem, nauczenie jednej komendy 2 tygodnie i później powtarzanie i on po prostu w 90% to wykonuje, albo nawet i w 100% nawet, to bulterier potrzebuje trochę dłużej. Z racji tego nie, że jest głupszy niż border collie czy tam owczarek niemiecki, bo to są bardzo inteligentne psy, tylko z racji tego, że on jest bardzo niezależny, bardzo taki uparty i on musi widzieć sens w wykonywaniu tych poleceń. To nie jest pies, który tam bezwzględnie po prostu wykonuje wasze polecenia. On po prostu <laughs> musi się zastanowić, czy to mu się opłaca. No taki trochę przekupny pies, ale też tutaj jest no, trudna praca w szkoleniu z bulterierem, że po prostu, żeby nie przesadzić z tymi nagrodami, bo <laughs> później po prostu jak będzie robił wszystkie komendy na smaki, no to później nie będzie mu się chciało wykonać czegoś, jakiegoś polecenia dla Was, jak nie będziecie mieli w kieszeni coś fajnego, nie? Do jedzenia. No i to taka psia korupcja niestety u bulterierów występuje bardzo często i I to jest problem. No, ja mam z tą moją tutaj <laughs> teraz takie problemy. No nie są to tam problemy. Ona wykonuje polecenia w 70% może. A po prostu te pozostałe 30% zwyczajnie mnie olewa, tak? No pracujemy nad tym, trzeba być cierpliwym, konsekwentnym, trzeba dużo czasu poświęcić takiemu psiakowi, trenować, trenować, trenować i jeszcze raz trenować. No, psy są, no świetne są. Moim zdaniem to jest rasa idealna. Dla mnie to jest idealna rasa. Jeśli chodzi o, jeżeli o, jeszcze chodzi o to, jak, co pies musi być, co pies musi mieć zapewnione, jakby, żeby był zrównoważony, spokojny i po prostu dzięki temu, żeby nie był agresywny, tak? Przede wszystkim tak. Pies musi w domu mieć swoje miejsce. Najlepiej tutaj sprawdzają się klatki kenelowe. On musi lubić wchodzić do tej klatki. On musi wiedzieć, że tam ma spokój. Taka klatka musi być w takim miejscu w mieszkaniu, gdzie jest spokój, cisza, że mało kto przechodzi. No, zajęła się tą donicą z ziemią. No dobra, to się zajmie trochę, pokopie i się uspokoi. No dobra, no taka klatka powinna być w takim miejscu w domu, gdzie jest w miarę cicho, bezpiecznie i pies musi się dobrze tam czuć, tak? To jest podstawa dla wyciszenia psiaka, tak? On musi tam czuć się bezpiecznie, tam wypoczywać. Spokojnie może sobie tam 2-3 godziny spać, nikt mu nie będzie przeszkadzał i jeżeli taki pies sobie tak się wyciszy, to jest fajnie. Druga sprawa, spacery. Nieważne, czy mieszkacie w bloku, czy macie ogródek, czy nie macie tego ogródka, wychodzicie i tak, bo nawet największy ogródek ogrodzony to dla psa jest i tak takie mała, mała klatka, większa klatka trochę. To także co najmniej 2 spacery godzinne dziennie, rano i wieczorem i temat z głowy. Praktycznie jak mieszkacie nawet w bloku, wyjdziecie rano na taki intensywny spacer, Z bulterierem, no to pies się wybiega, powęszy sobie, pobawi się z innymi psiakami, no wraca padnięty i wtedy wie, że ma te wyciszenie i w domu może sobie odpoczywać, tak? Później wieczorem wychodzicie jeszcze raz na godzinkę i sprawa załatwiona praktycznie jest. No. Ja tutaj, no ona ma, Mija ma rok czasu dopiero, no to ja wychodzę z nią 3 razy dziennie na spacery. No, młodsze psy, szczeniaki jeszcze więcej potrzebują, częściej, tak? Ale przynajmniej krócej, tak? Czyli nie 3 razy po godzinie czy 4 razy po godzinie, tylko tam 4 razy po pół godziny i to w zupełności wystarcza. No to mamy tak, wyciszenie, nam, pies wypoczywa w domu spokojnie, później na spacerach ma wszystkie swoje potrzeby też zapewnione, czyli eksploracja terenu, zabawa z innymi psiakami, poznawanie różnych ludzi, przede wszystkim, no i aha, socjalizacja. Socjalizacja to już w ogóle jest temat na oddzielny filmik. No to wiadomo, jak macie takiego małego szczeniaka, to musicie mu pokazywać jak najwięcej. Musi mieć jak najwięcej kontaktu z innymi ludźmi. Musi wiedzieć, że ci ludzie są fajni, okej, że nic im nie grozi, to znaczy jemu nie grozi ze strony ludzi. Jak najwięcej pozytywnych kontaktów, tak samo z ludźmi, jak i z innymi psami, jak i z innymi zwierzętami, na przykład kury, konie, nie wiem, alpaki, biedronki, wszystko co się rusza, tak? No i przyzwyczajanie do tego, że jeżdżą samochody, że jeżdżą ludzie na rowerach. No, socjalizacja jest bardzo ważna i no trzeba, no to jest oddzielny temat na oddzielny film. No to co, mamy socjalizację, mamy wyciszenie psa w domu, mamy spacery, bezpieczeństwo, no zapewnienie, on musi wiedzieć też, że dostanie zawsze jedzenie, że wszystko ok, czyli taki piesek nie musi o nic walczyć, on po prostu skupia się na treningu i wtedy nie powinien być w ogóle agresywny. Tak jak powiedziałem wcześniej, bulteriery, no owszem, mogą mieć, w szczególności chodzi o psy, bo sunie są zupełnie inne. Ja psa jeszcze nigdy nie miałem, zawsze miałem sunię, no to mi pewnie łatwiej. Sunie są bardziej takie do Do wytrenowania, tak? Bardziej spokojne. No psy to są wariaty, wiadomo, testosteron jak bije, no to się różne rzeczy mogą dziać. I z reguły, jeżeli jakiś pies bulterier jest agresywny, no to właśnie pies, a nie sunia, nie? Także, ale jeżeli no, te wszystkie czynniki są wykonane, o których mówiłem, także powinno być ok, także no nie ma takiej opcji, no ciężko by było sprawić, żeby bulteriera tak wychować, żeby był jakiś nieprzewidywalny, agresywny, nie wiadomo co, robił jakieś dziwne rzeczy. Ogólnie to są psiaki kochane, bardzo fajne, wesołe, radosne i dużo zabawy z nimi jest. No po prostu pies, po prostu klaun, pies komediant, no bulteriery mają wiele, wiele przydomków. No dobra, no to tyle sobie pogadałem na temat, czy bulterier może być agresywny. No i co, kolejny filmik jakiś, no coś tam wymyślę. Może to będzie zdrowie, może to będzie charakter. No zobaczymy. O, chce sobie teraz ze mną się bawić, także daje mi znać. O, okej. Dobra, no to kończę. Jak się film podobał, łapka do góry, wiadomo. Suba dajcie dla motywacji. No i co? Śledzimy kanał i jesteśmy w kontakcie. No trzymajcie się, kochani, pozdrawiam.